Konferencjerkę obfitą wykonywał, więc sobie pomyślałem, że dzisiaj tego kurde nie przegadam, bo bez tego tak, bez gadek żadnych było dzisiaj, nie? Tak, sama muzyka. A zresztą to i tak się generalnie do klimatu Jarocina, myślę, dopasowywało jakoś w jakiś tam sposób. Bardzo wam dziękuję wszystkim. Jesteście sensem naszego istnienia oczywiście i naprawdę dla was warto to robić, bo chuja prawdą jest tam, że artysta do szuflady robi. No może narobić, jak się upije, to i narobi do szuflady, ale generalnie robi się po to, żeby jednak pokazać komuś, nie? To tak, znaczy, nie wiem, no tak mi się wydaje, no często jest tak, że projekcje jakieś własne się sprzedaje jako prawdy ogólne, co też nie jest jakby zawsze taką prawdziwą historią. Niemniej w moim przypadku jest tak. No to teraz... Aha, no dobra, no to gramy. Aj, waj!
To izraelska flaga powinna być teraz. Na granicy między Bośnicami zebrała się Rada Rozumnych, co potrzebny młodzi zaczęli jak kiedyś zachodzić do domów świątynnych. By starsi nie stali pod deszczem, co dodał ze wszystkich wybranych wstydów. Będzie to krótka opowieść o bruklińskiej Radzie Żydów. Łąka na niebie się kończy, tańczę, tańczę na słońcu. Słowo, na które czekałem, padło z twoich ust w końcu. Tańczę, ja tańczę na łące, przecież łąka to słońce. Mądry świat został stworzony dzięki za to ojcze. Młodzi świat czegoś zupełnie innego od tego, co chcieliby starsi. Stary rabin tak mówił, przyklasnęli mu wszyscy niemalże. Młodzi świat inny dostają niż ci starsi dostali! Teraz oklaski rozległy się nawet z najdalszej części sali. Łąka na niebie się kończy, tańczę, tańczę na słońcu. Słowo, na które czekałem, padło z twoich ust w końcu. Tańczę, ja tańczę na łące, przecież łąka to słońce. Mądry świat został stworzony Za to ci ojcze. Tu na Williamsburgu tak mało młodzieży zaś ciekawi wizytą swoją pana. Dla nich to wielki to miski wojsk, czy nawet czasem muzyka czarna. Powinniście słuchać, co pan mówi, i dotrzymać też było z nimi umów. Kiedy rozmawiać z wami chcieli, jeszcze radziła Brooklyńska Rada Żydów. Łąka na niebie się kończy, tańczę, tańczę na słońcu. Słowo, na które czekałem, padło z twoich ust w końcu. Tańczę, ja tańczę na łące, przecież łąka to słońce. Mądrze świat został stworzony dzięki za to ci ojcze. Aj, waj! Łąka na niebie się kończy, tańczę, tańczę na słońcu. Słowo, na które czekałem, padło z twoich ust w końcu. Tańczę, ja tańczę na łące, przecież łąka to słońce. Mądrze świat został stworzony dzięki za to ci ojcze. Słowo! Tańczę! Słowo! Padło w końcu! I jeszcze łąka na niebie się kończy, tańczę, tańczę na słońcu. Słowo, na które czekałem, padło z twoich ust w końcu. Tańczę, ja tańczę na łące, przecież łąka to słońce. Mądrze świat został stworzony dzięki za to ci ojcze.